A dzień dobry, dzień dobry, L L U, witamy Lolka. Słuchajcie, Fafik przyjechał do mnie. Już myślałem, że odpocznę. No ale niestety, w serwisie był trzy razy. Nawet dzisiaj dwa razy. Pojechał, wymienili czujniki, wyjechał trzydzieści kilometrów, staje, bo się zapycha D P F. Wrócił się, znowu coś powymieniali. Niestety nie pomogło. Zadzwonił pan do mnie, mówi, że jak ja mu nie pomogę, to on już się poddaje, rozkłada ręce, bierze bańkę benzyny i idzie w pole. No i słuchajcie, no diagnostyka, no diagnostyką, tak, no wiadomo, no trzeba posprawdzać krok po kroku. Trochę się działo w tym samochodzie. Było trochę nawymieniane niepotrzebnie części. A główna nasza przyczyna to jest olej. Turbosprężarka kaput. Także to jest odpowiedź na dzisiejsze pytanie. Co mu się dzieje?